Bądź osobą o światowej inteligencji, jeśli pragniesz zasiadać z królami. Człowiek, który ma ograniczony zasięg swojej wioski, będzie pośmiewiskiem. Podróżuj, tak jak ziemia długa i szeroka, a poznasz sekrety człowieka. Gdy prowadzi cię strach, cel nigdy nie jest chwalebny. Jedna świeca może zapalić drugą. Tak też wielkość umysłu może zostać przeniesiona między ludzi. Pozostawanie w samotności to pozbawienie się takiej podpałki. Uważaj na swą mowę. Może być bodźcem dla wielu niepotrzebnych problemów. Nigdy nie wiadomo, kto mógłby nadstawić ucho na twoje bredzenie. Jeśli pragniesz zająć miejsce na świecie, wstawaj wcześnie. Leniwy wilk głoduje, a śpiący człowiek rzadko widzi zwycięstwo. Zrozum, że burza może zmienić swój bieg bez ostrzeżenia. Zawsze bądź gotów, by stawić jej czoła. Pokonuj wrogów na polach, zanim dotrą do twego domu. Bez względu na to, jak ostrożnie żyjesz, nie ma ucieczki przed śmiertelnymi szponami starości. Lepiej więc dołączyć do walki i dumnie walczyć o coś, co warto zdobyć. Dobry przyjaciel mówi szczerze i z serca. Nie można zaś ufać temu, którego mowa jest zawsze przyjemna. Co zostanie wyryte w historii twojego życia? Jaka legenda pozostanie długo po twoim odejściu? Jak uczyniłeś ten świat lepszym? Rozważaj te pytania codziennie. Zawsze znajdzie się mądrzejszy mędrzec i wojownik śmielszy od ciebie. Uważaj, aby nie stać się zbyt komfortowym. Pyszałkowate myślenie i okrzyki błyskotliwości przyciągają nieszczęście do czyjegoś życia. Żyj pokornie, z cichą pewnością siebie, a będziesz rzadko nękany przez kłopoty.
Wrogowie często czają się w cieniu za rogiem. Rozsądnie byłoby sprawdzić go przed dalszą podróżą na swojej ścieżce. Umiarkuj się bezwzględnie. Pozwalając, by pochłonęła cię chciwość, ściągniesz na siebie jedynie smutek. Krytyczny człowiek szybko wskazuje palcem i wywołuje między innymi wiele konsternacji. Ten nie jest świadom, że on również ma udział w ich błędach. Nie śpiąc w nocy, walcząc z chorymi myślami, nie przynosisz sobie rozwiązania. Wstajesz niespokojny i w nie lepszej sytuacji niż znajdowałeś się wcześniej. Bez względu na to, czy twoje mieszkanie jest kruchą chatą z patyków i błota, to posiadanie domu jest cenne. Nic nie miażdży ducha człowieka bardziej niż konieczność błagania. Radosny jest ten, kto dzieli swoje bogactwa. Tchórz gromadzi i żyje w strachu, rzadko rozkoszując się fortuną. Nie wstydź się prostego ubioru. Zwracaj większą uwagę na swoją higienę i postawę. Nie daj się zwieść pieniądzom. To czyni najbardziej niewiarygodnym przyjacielem. Chwal każdy dzień, bez względu na to, co przyniesie los. Przy silnym wietrze należy rąbać drewno. Przy dobrej pogodzie wypływać w morze. W romantycznej poświacie blasku świec namiętnie rozmawiaj z kobietą. Użyj statku do podróży, tarczy do obrony i miecza do rażenia. Wszystko ma swój czas i miejsce. Zdrowy rozsądek jest twoim najlepszym przyjacielem.